Do góry. Tylko mm, trzeba być bardzo ostrożnym w ogóle i naprawdę mieć dużą uważność w tym, co robimy, co nas doświadcza, jak to się dzieje, czy wyciągamy z tego wnioski, czy nie i jak to czujemy, żeby nie było tak, jak robił doświadczenia na swoich przyjaciołach Joseph Campbell, taki amerykański religioznawca. On ma teraz jakieś tam osiemdziesiąt ileś lat i robił wśród swoich znamienitych kolegów z branży naukowej. No i wyszło na to, że bardzo często ci ludzie po prostu, jak mówili, i z tego jest znany Campbell, że drabina stoi nie przy tej ścianie, przy której powinna była stać, prawda? Więc się wspinamy, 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 a pod koniec życia mówimy, cholera, to nie jest to. Więc to z tymi stawami, z mówieniem, to nie chodzi tylko o kolano. Czasem bark boli, coś. Popatrzeć sobie, prawda? Bo tu proszki nie, czasami naprawdę nie zadziałają. Pogadać ze swoim ciałem, podotykać się, pomasować. My w ogóle tak uważamy, jakby kostium, ubranko do pracy, siu, trzy czwarte dnia za nami i już. No a żeby to wszystko było razem, czyli umysł, serce i ciało, żeby była ta harmonia, to potrzeba bliskości.